Jesteśmy już w Polsce po wielkim finale Love Island. Przejdę do konkretów. Pierwsze miejsce, Hubert, Agata. Twoja reakcja na to, że to nie wiem, czy widziałaś, że to jest 75% głosów. Czy to się zdarzyło kiedykolwiek w historii?
No, to było mega duże przebicie, to był knockout, więc nasi widzowie nie mieli zbyt dużych wątpliwości, że to właśnie oni powinni zwyciężyć w tym sezonie.
Knockout.
Słuchaj, no super, ja powiem ci szczerze, że już przed finałem podejrzewałam, że mają ogromną szansę na wygraną, dlatego że ta ich historia była taka trochę wyboista, ale jednak no widać było, że oni mają się ku sobie. Widać było, że oni tak się zaczepiają, wiesz, że tam coś jest, że ta ich droga pokazała to, że to jest naturalne. Bo nawet w życiu też jest tak, że no nie jest zawsze tak kolorowo, że przychodzisz, kogoś widzisz, pyk i już jak wiesz, za dotknięciem magiczną różdżką jest wielka miłość. Więc ja jestem za nimi, ja trzymam mocno kciuki i mam nadzieję, że ta ich miłość, mam nadzieję, no bo teraz na razie, wiesz, oni jeszcze są pewnie zakochani. <laughs> Miłość powstaje miesiącami, wiesz, ta miłość się wzmacnia latami. Teraz jest zakochanie, to jest ich taki najładniejszy moment i niech trwa jak najdłużej. Teraz mają zderzenie z rzeczywistością. Mam nadzieję, że rzeczywistość będzie dla nich łaskawa i że odnajdą się w tym takim już normalnym świecie, bo nie ukrywajmy, tam jest taka trochę bańka i takie idealne warunki do tego, żeby stworzyć miłość.
Największe zaskoczenie dla ciebie podczas werdyktu? Drugie miejsce Kamila i Beaty, czy może czwarte miejsce Mateusza i Teraz mylę ja imiona.
Mateusz i Sandra.
Sandra, dobrze jednak, tak, dużo.
Wiesz co, nie byłam jakoś mocno zaskoczona, dlatego że na przykład Beata i Kamil też jestem dużą fanką.
W ogóle najkrótszą parą, nie? W starze, prawda?
Tak, ja jestem ogromną fanką, bo oni, to właśnie była ten rodzaj miłości, jeszcze w cudzysłowie, bo takiego zauroczenia, zakochania, taką typową strzałą Amora. Wszedł Kamil, Beata było łup, ale też takie rzeczy się w życiu zdarzają nam, ja powiem to w oparciu o moje doświadczenie, że są takie relacje, w których poczujesz coś właśnie od razu, tak jak u nich. Są czasami takie, które wymagają czasu. Czasami czasu, ale ja w nich wierzę. Oni tak się moim zdaniem dopasowali, naprawdę, trzymam za nich kciuki, mocno kibicuję. Są też jedną z moich ulubionych par Love Island.
No to nie wiem, czy mam sens pytać się o tą ulubioną parę.
Ale nie, jeszcze nie, wszystkie cztery finałowe są moimi ulubionymi parami. W ogóle też bardzo fajnie się patrzy na Sandrę i Mateusza, tak samo na Adama i Martę. Oni też mają ogromny potencjał i też uważam, że... Zresztą, słuchaj, ja zawsze mówię, życie zweryfikuje. Ja będę ich oglądała, obserwowała. Mam nadzieję, że będą dużo wrzucali na Insta, bo chcemy to wszyscy widzieć, jak ich miłość kwitnie i mam nadzieję, że tak będzie. Niech to płynie naturalnie. My ze strony produkcji, my nikogo do niczego nie zmuszamy. My po prostu siedzimy i trzymamy za nich mocno kciuki, bo zawsze wiadomo, że skoro tworzymy program o tym, o miłości, to chcemy, żeby te relacje były po prostu jak najdłużej, latami. Najlepiej to do końca życia.
Tak, trzymamy za nich kciuki. Dwa takie najmocniejsze wątki, które się przewijały w tym programie, już pomijając absolutnie relacje, które budowali. Postać Adama i Huberta, zacznijmy może od Huberta. On To takie często określenie, chodzi najsympatyczniejszy uczestnik ever.
Tak.
Skąd myślisz, dlaczego ludzie aż tak go polubili i dlaczego wzbudza aż tak pozytywne emocje? W czym tkwi jego siła, że no ten wynik też świadczy, nie?
Mhm.
Że 75%.
Tak, wiesz, przede wszystkim, znaczy akurat wynik finałowy to jest ich wspólny sukces z Agatką, ale rzeczywiście Hubert no, ma dużą sympatię wśród naszych widzów.
No tak, jasne, tak.
Słuchaj, no ja zawsze uważam, że ludzie lubią się utożsamiać z danym bohaterem i widocznie mamy dużo w Polsce osób, które są takie introwertyczne, ale są inteligentne, bo Hubert jest bardzo inteligentny. Ma też takie momenty, w których jest i zabawny, błyskotliwy. I myślę, że tym na pewno zdobył serca naszych widzów, że go po prostu najzwyczajniej w świecie polubili. Też chodzi o to coś. Po prostu w każdym naszym sezonie jest taka osóbka, która po prostu kradnie serca naszych widzów. I w tym sezonie to był właśnie Hubert.
No to teraz Adam trochę może mniej przyjemnie, bo też będę się opierał tylko na tym, na komentarzach widzów, czytelników. Wzbudza duże emocje, duży hejt. Skąd myślisz, jest ten hejt na niego? Najczęstszy zarzut, że on do połowy był wesołkiem, który skakał z kwiatka na kwiatek, poznał Martę, zupełna przemiana, nie wszyscy mu w to uwierzyli.
No kurczę, szkoda, teraz znowu będzie, że ja, wiesz, faworyzuję, <laughs> obronię, ale to jest moja rola i ja będę broniła do końca wszystkich naszych wyspiątek bez względu na to, jakie później są komentarze, dlatego że ja naprawdę chcę dla nich wszystkich bardzo dobrze.
To też o to cię zapytam.
Adam jest inny, Adam jest wyjątkowy, on się bardzo wyróżnia. To jest człowiek, który ma takie luźne podejście do życia i on wpadł na Wyspę Miłości z takim zamiarem dobrej zabawy. I to było widać, tak jak mówisz sam, że skakał z kwiatka na kwiatek. On po prostu miał z tego fan, ale później poznał Martę, która zawróciła mu w głowie. I powiem ci szczerze, ja w życiu też byłam taka wiesz, taki wolny ptak, taka żądna przygód i tak dalej, ale kiedy poznajesz już tą osobę, która skradnie twoje serce, to po prostu ci się to odmienia. Nagle masz klapki na oczach i nie widzisz nikogo poza tą osobą. I ja wiem, że taka przemiana jest możliwa i dlatego ja tak w tą przemianę uwierzyłam. Tylko że ja też zawsze mówię do naszych widzów, żeby byli cierpliwi, żeby dali im czas, że jeśli nie wierzą im dzisiaj, to niech poczekają, bo tak naprawdę po programie teraz się okaże, czy ich relacja jest prawdziwa i właśnie teraz będą mogli nasi widzowie ocenić.
Jasne.
Obserwując Adama i Martę, czy też inne pary w social mediach, jak ta ich relacja przebiega.
Czy to faworyzowanie, o którym wspomniałeś, to się przewija wszędzie, może wynikać też, tak sobie myślisz, z faktu, że łączy was jakiś tam inny program sprzed 100 lat, co prawda?
Ale najśmieszniejsze jest to, że
<laughs> Ale ludzie też często to wypominają, wyciągają, że na pewno się znają, na pewno ona go lubi bardziej niż innych.
Ach, najśmieszniejsze jest to, że my nawet byliśmy w dwóch osobnych edycjach tego programu.
W osobnych edycjach, tak. To musi to wybrzmieć.
Oczywiście, że się znamy. Ja w ogóle ani razu nie udawałam, że się z Adamem nie znamy, czy że też znam Sandrę. To nie była żadna tajemnica, ale to też nie jest temat tego programu, bo tak naprawdę nas nie obchodzi przeszłość Wyspiątek. My jakby działamy jakby tu i teraz, czyli jak oni przychodzą na casting, to co nas interesuje, że byli kiedyś w innym programie? To jak ktoś był w innym programie, to nie zasługuje na to, żeby poznać drugą połówkę. Wiesz, to są zazwyczaj fajni, ciekawi, barwni ludzie, którzy mają jakieś doświadczenie przed kamerami, oczywiście, Co też często widać, ale to nie jest jakby rzecz, która powinna ich skreślać w drodze do miłości. Więc ja się nie zgodzę, że to by było faworyzowanie. Zresztą najlepiej jakbyś zapytał innych wyspiątek, które były w tej edycji i jakoś tak wydaje mi się, żeby odpowiedziały, że nie czuły tego, bo tego po prostu nie było. Tam nie ma miejsca na to, żebym ja miała okazję kogoś faworyzować, bo ja się pojawiam w willi tylko w tych momentach, w których mnie widzicie na ekranie. Ja z nimi nie mam okazji porozmawiać, ja z nimi nie mieszkam w tym domu, więc no, nie mam jak kogoś tam faworyzować. I żadna z tych osób, które znam, bo też bywało to w poprzednich edycjach, były takie przypadki, to nic im w tym programie nie dawało. Czasami, jak widać w sieci, nawet wręcz przeszkadzało, więc taryfy ulgowej żadnej nie mają.
Rzucę się trochę na inny wątek, bo myślę, że temat jest trochę zamknięty. Rzeczywiście sobie popytamy, co tam o tym sądzą. Jagoda i jej decyzja, jak oceniasz to z perspektywy, nie wiem, czy prowadzącej, może osoby, która tam jest na miejscu, która jednak trochę ich obserwuje.
Mówisz, Jagoda, która wybiegła z willi za Wojtkiem.
Pochopna i wybiegła z willi ze swoją miłością.
Wiesz co, ta sytuacja pokazała, że czym jest wygrana w tym programie. Że tak naprawdę nie chodzi o to, żeby być na pierwszym miejscu, że to nie chodzi o to, żeby wygrać te 100 tysięcy złotych, czyli tą główną nagrodę, tylko o to, żeby poznać tu miłość życia. I w momencie, kiedy ktoś już poczuł, że poznał tą drugą połówkę i ta druga połówka opuszcza Wyspę Miłości, no to dziwne by było, gdyby taka Jagoda została tam, no bo czego miałaby tam dalej szukać sama, bez człowieka, do którego coś poczuła, więc ta decyzja była super, ja w ogóle się jaram. To było mega fajne, mega piękne, bo udowodniło, że te nasze wyspiątka naprawdę przychodzą po to, żeby poznać tą miłość i to było tego dowodem.
Super. Czyli życzymy im, tak jak wszystkim parom,
Tak, ja właśnie muszę sprawdzić, bo ja wróciłam teraz z Wyspy Miłości, ja muszę wejść do internetu i zobaczyć, jak tam u nich ich losy.
to ci mogę streścić, co byś chciał wiedzieć, bo może zamienimy się. Ja wiem, trochę wiem.
Wiesz teraz? Bo ja jeszcze
Jagoda i Wojtek powiedzieli, że to nie jest relacja, że nie jest to związek, tylko to jest taka budowanie tej relacji, że oni nie chcą się określać parą stricte, bo dopiero się poznają powolutku.
Aha, czyli powolutku, bez pośpiechu. Słuchaj, każdy w życiu ma...
To chyba też jest fajne, nie, że
Słuchaj, są różne rodzaje relacji, są, wiesz, no, bez, no dobra, friends with benefits często się mówi.
też zdarza się.
Słuchajcie, każdy ma inny pomysł na relacje i oni widocznie wybrali taką drogę. Może chcą podejść do tego na spokojnie, to jest ich sprawa. Oby byli szczęśliwi, po prostu, żeby nikt sobie nie wyrządził żadnej krzywdy, żeby dzielili się siebie tymi uczuciami tak porówno i wtedy będą wszyscy szczęśliwi i ja też.
Powiedziałaś właśnie też fajną rzecz, że sobie posprawdzasz tam wszystko.
Oczywiście ja muszę nadrobić, co się dzieje w sieci.
Nadrobić, co się dzieje. Dobrze, to też nie będę ci wszystkiego spamował, spoilerował. Temat Alicji, bo pożegnanie jej z programem też wywołało duże kontrowersje i padły tam, nie wiem, czy można to utarczką jakoś słowną pomiędzy wami. Czy masz ochotę do niej napisać, zapytać się, jak ona to z perspektywy czasu ocenia?
My miałyśmy okazję porozmawiać z Alicją po tej sytuacji, bo miałyśmy live.
Na live'ie.
Później po live'ie też gdzieś tam zamieniłyśmy już bez, tak off camera parę słów.
Ale właśnie, bo to są emocje zawsze na live'ie, nie? Bo od razu.
Tak, tak, wiesz, ja mimo wszystko, nawet jak ktoś źle wypadnie, nawet jak ktoś się zachowa źle, no bo jesteśmy ludźmi i różne są sytuacje, różne okoliczności, no ale porozmawiałyśmy sobie. Alicja też mnie przeprosiła za tą sytuację, właśnie za tą taką Wiesz, <laughs> nawet nie wiem, jak to nazwać.
Ja też nie był to wybuch.
No gdzieś tam coś tam zarzuciła i tak dalej, więc później przeprosiła mnie za to, przyznaję.
Tak.
Porozmawiałyśmy sobie, my dla niej nie chcieliśmy nigdy źle ze strony naszej, mnie jako prowadzącej i też produkcji, wręcz przeciwnie. Wiesz, po prostu czasami trzeba mieć jakieś takie refleksje, że kurczę, no skoro tyle osób wokół nam mówi, że zachowujemy się tak średnio albo no niezbyt dobrze, to warto sobie o tym pomyśleć, przemyśleć i wyjąć z tego jakąś lekcję na przyszłość, niż cały czas szukać winnych wokół. No i mam nadzieję, że Alicja już podjęła się tej lekcji i że przemyślała, chociaż no nie wiem, czy do końca tak jest, bo tam jeszcze widzę, że emocje w niej drzemią, ale no ten program takie właśnie emocje, rozumiesz, w człowieku budzi i mam nadzieję, że ten kurz opadnie i wszyscy zrozumieją i swoje błędy i też no, to była mocna przygoda, tak, na Wyspie Miłości.
Są duże.
Ja rozumiem, że te nasze wyspiątka to mocno przeżywają wszystko później też po programie. Trzymam za nich wszystkich kciuki, za Alicję też. Nie znalazła miłości w programie, ale mam nadzieję, że znajdzie ją poza. I tyle. Proszę, po prostu pokory troszkę więcej, jakiegoś takiego, dać szansę innym ludziom, wiesz, zwrócić uwagę na to, co robimy źle, bo nikt nie jest idealny. Nikt. Ja też nie jestem idealna, też popełniam błędy, ale trzeba jakoś tak tym błędom się czasem przyjrzeć i postarać się w sobie pewne rzeczy zmienić.
Czyli na ósmą edycję życzymy sobie tych emocji nadal, takich wielkich emocji, miłości.
Tak, ale słuchaj, to jest fajne, wiesz, czy Alicja, czy Adam, no każdy jest inny i to wzbudza takie emocje w naszych widzach i to jest fajne, dlatego ta emocja była taka, a nie inna, bo właśnie każdy pokazał swój temperament, swój charakter i też moim zdaniem to była taka naturalna edycja, każdy robił, co chciał w danym momencie, nawet te pocałunki. Okej, można to oceniać, można powiedzieć, że to nie było fair, jasne, oczywiście, że tak, no ale takie były ich naturalne zachowania i to chcemy oglądać na ekranach czwórki w kolejnym sezonie.
I to jest dobre podsumowanie.
Tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dzięki.